Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Xardas i witam was w moim pierwszym odcinku z serii Minecraft. Dzisiaj nie będzie żadnej takiej jakichś filmików survival lub coś takiego. Dzisiaj pogramy sobie na serwerze. I tak, to już jest moje chyba 10. podejście do nagrywania tego filmiku. Dobrze, to ja zrobię krótkie cięcie i zaraz się widzimy. Albo może... Tak, zrobię krótkie cięcie. Dobrze, witam was ponownie. I tak. To jest serwer taki mały Skyblock, może wam pokażę. O, jak widzicie, serwer Skyblock. Tutaj jakieś takie różne rzeczy. I tak. Dzisiaj pogramy w table. I dobrze, pograjmy sobie w to. O Jezu. Dobrze, pyk, pyk, pyk. I teraz tak. Każdy mój dead lub napiszcie mi w komentarzach, ile osób zabiłem i ile padłem. Dobrze, więc zaczynajmy grać. Możecie się spodziewać mojego odcinka jakiegoś. Jeszcze może dzisiaj nakręcę, jak zdążę. Number 1. Number 2. Już dwie osoby zabite. Szkoda, że mi tam to nie wyszło, ale <clears throat> tak jak mówiłem, to mi brat wciągnął do pokoju. To i number o. 3 razy. No to trochę... No to trochę... No spadać, spadać. Idę na górę im pomóc. Może jakiegoś skyblocka nagramy.
O kurde, padłem. Dobrze, to nic, zaraz gdzie to wyjście było. Kidamy się. Jak mówiłem, może nakręcę jakąś serię z Minecrafta. Jeszcze się nad tym zastanowię. Złodziej! Haha! Zabiłem. Ile my już nagrywamy? O, jak cienko, dopiero 3 minutki. Ale tam rzeźnia. Tak myślę, że z 20 minut pogramy. Nie wiem, zobaczę jeszcze. Wow. Na hita go ściągłem? Lol. A, padaj. Strzelają! Strzelają! Dawaj, dawaj, dawaj! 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 Fapką, fapką. Dobrze. Chcesz strzały? To chcesz strzały. Dobra, zregeneruję sobie życie. Trochę. Fajna budowla. No regeneruj szybciej. Ja idę otworzyć. O lol. Aha, dobra, już wiem. O. Aha. Dobra. Idziemy po czerwoną wełnę. Dawaj, dawaj. No, dawaj. No dawaj czerwoną wełnę.
Jest fapka! Fast, kolego. Szybciej. Ja. Tak, baby. Geronimo! Szybciej, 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 szybciej. Gaz, gaz, gaz. Ej, napiszcie w komentarzu, czy wam się filmik podobał. Jak się wam podobał, to czerwony magiczny guziczek. Daj subka, łapkę w górę. Jak coś, to piszcie w komentarzach. I zapytajcie, i napiszcie, czy byście chcieli mieć serię jakichś na przykład takich ciekawych pomysłów. Na przykład albo coś w tym stylu. Lecę już szybciej. Can't you war. Mone. O, tu nie nawet nie. Aha! Takie komendy nawet nie wolno używać. Gdzie? Gdzie? Aj kurde, był mój. Musiałeś go zabić. Dobra, ja idę na górę. Chodź, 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 chodź. <sighs> Może zaraz pójdziemy na parkura? Nie wiem.
Pol. Łacka ma... Wow, placuszki dostaliśmy. Dobra, idziemy może teraz pokażę wam. Zobaczmy co A, i tutaj jest tak. Teraz coś o serwerze wam powiem. Polecamy, nie, nie, nie. Tu jest tak, to jest spawn cały. I tu są takie skyblocki. Zaraz wam... To są wszystkie komendy do skyblocka. Ja mam wyspę z Zemonem. O, gdzie to wszystko tak beczy? Jak widzicie, on coś już tu zaczął. A, tutaj! On tu zaczął coś już robić. Ale fajne teraz głosy. Zajebiste. No i tutaj jest tak... O coś tam ktoś już budował. Są takie wyspy duże. Wiecie, jak zawsze na tym jest, nie? Dobra, spawn. Tu są, jak chcecie stworzyć wyspę sobie, to piszecie is create i klikacie enter i wam się tworzy wyspa i to jest wasza. A w sumie to is help. Tu macie wszystko opisane, nie? No. Więc podam IP serwera w opisie do tego właśnie serwera. Co tutaj jest? Aha. Tutaj o jest takie, o, widzicie. Zobaczmy w map.
Uuu. Nawet, nawet. <clears throat> Bardzo przyjazna administracja nawet tu jest. Ja żyję z takim autodoktorem, tak git. O właśnie, Skyblock. I tutaj macie arenę PvP. A nie, to nie tu. Sorry. To nie tutaj. A, na przykład jak macie itemki na Skyblocku i wy weźmiecie spawna, to nie macie tych itemków. Właśnie też się tak kurde zdziwiłem, bo szkoda. I teraz tak, war PvP. Macie tu nawet arenę PvP. Dobrze. Teraz tak. Macie tutaj sklep z broniami, sklep z zbrojami. Teraz tak, klikacie na niego prawym i tylko klikacie do niego. No i już macie całe obrane. No i teraz do niego idziecie. Klikacie tylko to i tyle. I macie tutaj takie różne, zaraz wam pokażę. Kurde. O właśnie. Klikacie tylko prawym, takie, jak widzicie, takie. To to samo. Tu są takie. I tylko to się samo przeładowuje. Więc tak, to możemy odłożyć. O. I włożyć co... O kurde. O właśnie. To jest takie coś. To jest takie coś. To jest takie coś. I to jest takie coś. Ja polecam... Zaraz. Wy możecie to wszystko używać tam na arenie PvP, ale dla mnie najlepsze jest to. Nie to. Nie to. Więc wygrywa u mnie to. Nie to. No to tako. I to. Najlepiej mieć dwa takie w zapasie.
Więc tak. To odkładamy. A bierzemy tylko to. O kurde. O. Pach. Aby wejść na arenę PvP. Zaraz. O kurde. Wystarczy, jak nie macie. Aby wejść na arenę PvP, wystarczy tylko wpisać to. I kliknąć na to po prostu, nie? No i tyle. Więc znajdujecie się teraz na arenie PvP. Jak was dedną, to wszystko znika. To wiadomo, już nie muszę tłumaczyć. Więc tak, tutaj macie jakby takie miasto. Nie schodzicie, czekajcie. Dobra, to to, to. Ile my tego mamy? 2, 30. Czyli ja to jeszcze przeładuję. Teraz przeładuję. Dobra. To też przeładujemy. Dobrze. Czyli to bierzemy i idziemy. Właśnie, jak jest jakiś zombiaki. To ja tu muszę znaleźć wyjście. Bo tu trochę ludzie narozwalali. O właśnie, tam widzimy kogoś. No i już gościu padł. Niech przeładuje. I właśnie, i on padł już. Już on tu na tym... Będzie mógł wejść na ten serwer, ale już... O kurde. Fajne. He, klatka. No, teraz tylko wystarczy wam poszukać ludzi. O kurde, widzicie, patrzcie.
Najlepiej mieć wszystkie płyty. Najlepiej mieć wszystkie płyty. Bo wszystkie płyty coś dają. Przeładuj, chłopie. Dobra. Idziemy. O lol. Jak tu wejść? A, jak klikniecie takim, bo coś zniszczy, to wam przybliża cel. Jak ktoś się dobrą, w dobro, o kurde, jak się ktoś wczuje, to może nieźle grać. Kurde. Co tu tak chlapocze? A właśnie ja już padnę. To coś podobnego jak CS, tylko że w Minecrafcie. Ktoś lubi CS-a, w CS-a grać, nauczy się i w Minecrafta grać. Tutaj na tym. Więc tak jak mnie ktoś teraz zabije, to będziemy kończyć już odcinek. Widzę tam kogoś, może uda mi się go zabić. Gdzie on jest? Bo już mi się długo jest, trwa ten... Widzicie? Gościu się od razu... O! Właśnie tak oto skończyliśmy odcinek. Więc może stańmy sobie gdzieś tak ładnie. O. Więc tak. Oj kurde. Więc tak, mówi dla was Xardas. I do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!